Witajcie w kolejnym odcinku maniakalnych wideorecenzji. Dzisiaj na celowniku mamy bardzo ciekawego notebooka, należący do serii ZenBook model ASUS U pięćset V Z. Sprzęt ładny, fajnie zaprojektowany, a do tego bardzo wydajny. Zobaczcie sami. Wykonana ze stopu aluminium obudowa mierzy dwa centymetry grubości. Nie jest to więc najsmuklejszy komputer mobilny na rynku, za to na pewno jeden z najładniejszych. Powierzchnię pokrywy zdobi charakterystyczny dla notebooków Asusa motyw rozchodzących się okręgów z logo firmy w punkcie centralnym. Sama klapa wspiera się na podłużnym, solidnym zawiasie pozwalającym na odchylenie ekranu do granicy stu czterdziestu stopni. Dostępne porty rozdzielono na dwie boczne listwy. Zestaw gniazd jest standardowy, ale rozmieszczony w sposób bardzo przemyślany. Żaden z portów nie znajduje się blisko frontowej listwy komputera, dzięki czemu nie musicie się martwić o plątaninę kabli obok myszki. Pozytywnie zaskakuje ośmiokomorowy akumulator zamontowany wewnątrz obudowy komputera. W czasie testów udało się nam bez większych problemów zaliczyć sześciogodzinny seans filmowy bez potrzeby szukania gniazdka. Na minus za to zaliczyć trzeba wydajność systemu chłodzenia. Jest nie tylko głośny, ale do tego mało skuteczny. Obudowa lubi się nagrzewać w spodniej części, przez co komfort pracy z notebookiem jest raczej niski. Głośniki to jeden z tych elementów wyposażenia, na które tajwańscy projektanci zwrócili szczególną uwagę. Zestaw składa się z dwóch głośników ulokowanych w obudowie laptopa i jednego dodatkowego. Małego subwoofera dołączonego jako zewnętrzne akcesorium, który podłączyć można przez specjalnie przygotowany w tym celu port. Nie jest to jeszcze może klasa dobrego zestawu stereo, ale w segmencie laptopów ciężko oczekiwać lepszych wyników. Na uwagę zdecydowanie zasługuje matryca. piętnastocalowy wyświetlacz I P S o rozdzielczości Full H D pokryty został matową powłoką. Dostarczony przez L G panel oferuje jasność blisko trzystu czterdziestu kandeli na metr kwadratowy. Liczyć możecie również na szerokie kąty widzenia, zarówno w pionie, jak i w poziomie. Gładzik jest duży i wygodny. Płytkę dotykową zintegrowano z przyciskami odpowiadającymi za lewy i prawy przycisk myszy. Podświetlana klawiatura typu wyspowego jest stosunkowo wygodna, choć zdecydowanie bardziej przypadnie do gustu miłośnikom klawiszy o krótkim skoku. Nowy U pięćset to jeden z najmocniejszych ultrasmukłych notebooków na rynku. Dwa dyski S S D, wydajny procesor generacji Ivy Bridge wspierany przez osiem gigabajtów pamięci RAM oraz karty GeForce G T sześćset pięćdziesiąt M. To solidna propozycja nie tylko dla osób szukających komputera do pracy. Oparta o architekturę Kepler grafika oferuje wystarczająco dużą wydajność w grach, by móc cieszyć się nawet niektórymi bardziej zaawansowanymi tytułami. Podsumowując, recenzowany ZenBook to bardzo ciekawy komputer mobilny. Kto powinien po niego sięgnąć? Przede wszystkim osoby szukające uniwersalnej maszyny do wszystkiego.
Wysoka wydajność, sensowny wyświetlacz, fajny system audio i stylowa oprawa. Jeżeli te argumenty do Was przemawiają, a kwestia finansowa jest drugorzędna, z zakupu nowego ZenBooka będziecie zadowoleni. Nawet jeśli ma swoje wady. Od nas dostał specjalne wyróżnienie.